Witam Was serdecznie, smacznej kawusi. Jeżeli nie subskrybujesz, subskrybuj, zostaw łapkę w górę. W szczególności zostaw ślad po sobie w postaci komentarza. Moi drodzy, wczoraj tak sobie leżałem w łóżku i przeglądałem te no, shorty, że wiadomo na jakiej platformie. Tak sobie lecisz tym palcem i odmóżdżasz się. Ja tak się odmóż- odmóżdżyłem wczoraj, że masakra. Powiem wam tak. Pełno jakaś moda jest, nie wiem, taka jakaś dziwna. Jakaś taka, nie wiem jak to nazwać. Broń Boże, nie chcę tutaj nikogo obrazić, po prostu yy, chcę to skomentować. Pełno chłopaków tam, mężczyzn, paznokcie pomalowane, jakaś tam kreseczka, usta pomalowane. Jak tak na nich patrzę, to myślę sobie, Panie Boże, proszę, żeby zasadnicza służba obowiązkowa wróciła, naprawdę. To nie wiem, czy tam bym mógł malować paznokietki. Dobra, jedziemy dalej. Teraz chciałem porozmawiać o płci pięknej, czyli o naszych pięknych paniach, czyli, czyli o kobietach. <laughs> Też taka jakaś epidemia panuje wśród pięknych pań. Dlaczego, dlaczego wy sobie to robicie, miłe panie? Broń Boże, powtarzam jeszcze raz, nie chcę was obrazić. Broń Boże, nie chcę nikogo obrazić na tym filmie. Idąc ulicą w Londynie naprawdę już mnie nic nie zdziwi. Wchodząc do sklepu ostatnio słynnej sieciówki spożywczej, marketu, tak sobie patrzyłem na te panie, które siedzą na kasie. Co druga wyglądała jak taka mała rybka z twarzy, czyli, czyli te usteczka napompowane. Broń Boże, jeszcze raz powtórzę. Nie obraźcie się, nie obrażajcie się, miłe panie, co teraz powiem. Zadam pytanie takie, piszcie w komentarzach, dlaczego one sobie to robią? Piękne kobiety robi sobie te usta, napompuje sobie je i myśli, że jest ładna, ładniejsza, bo chyba nie. Chyba nie. Nawet widziałem taką ostatnio, przeglądając te shorty, co no nie mogła mówić. Nie mogła mówić zbytnio z powodu, z powodu tych, praktycznie jej nie rozumiałem, z powodu tych, tych ust. Dlaczego sobie to robicie, moje miłe panie? Dlaczego, dlaczego Takie wielkie usta musicie mieć. Piszcie, piszcie w komentarzach, bo mnie to ciekawi. Idąc na ulicy w Londynie, co trzecia kobieta usta napompowane. I to nie ma, nie ma tak, że może jakaś starsza pani coś tam chce sobie poprawić twarz, wiadomo, walka z czasem. Nie. Młode dziewczyny, dwadzieścia lat, dziewiętnaście, dwadzieścia parę lat, usta jak, jak takie, takie typowe kar-, karpie, no. No kurde. Jak takie rybki. Masakra. Wygląda to strasznie. Taka straszna, straszna moda się na to zrobiła. To jest dla mnie, dla mnie to jest straszne. Taka moda się na to zrobiła, że, że masakra. Rzeczy, które piętnaście lat temu były, można powiedzieć, nienormalne, takie, co kurczę, byście się naprawdę nie spodziewali, że, że ta rzecz będzie normalna, a ty, jak mówisz, że to jest nienormalne, jak to jest nienormalne, to jesteś nienormalny. O, <laughs> tak, tak to powiem. Nie mogę zbyt wiele z wielu tematów poruszyć, ale ten, ten temat tej estetyki, jak to tam się nazywa, estetyki twarzy, czy jak zwał, tak zwał, naprawdę. Bardziej, naj, bardzo mnie boli to, że fajne, piękne dziewczyny naprawdę yy, robią sobie krzywdę. Nie wiem, jak to działa, czy to jest odwracalne, czy nieodwracalne, co jakiś czas musi sobie tam te, te usta robić. Nie wiem, nie znam się na tym, ale dla mnie wygląda to w sposób tragiczny. Tragiczny to dla mnie wygląda. Jak idę ulicą, jak już powtarzałem, no co trzecia pani ma te usta. Wasza sprawa, dziewczyny, wasza sprawa, naprawdę. Jesteście piękne, nie musicie tego robić, naprawdę, ale jak macie taką potrzebę, no wasza sprawa. Mi się to po prostu nie podoba. Lecimy dalej. Chciałbym Wam serdecznie podziękować za takie zainteresowanie ostatnim moim filmem o tej pogawęd- pogawędce z Anglikami. I bardzo bym prosił, tam nie piszcie w komentarzach, nie obrażajcie Anglików, bo ja, broń Boże, ich nie, nie obraziłem. Kulturalna rozmowa. Rozmawialiśmy sobie kulturalnie. Po prostu nie wiedzieli lub udali, uda, udawali, że nie wiedzą, co się dzieje, no ale czasami takie, takie rzeczy się zdarzają. Pamiętajcie jedną rzecz, trzeba być kulturalnym, grzecznym. Jeżeli ktoś, ktoś coś obraźliwie do was mówi, chce was zaczepić, sprowokować, pamiętajcie, ja już to powiedziałem kiedyś, nie walczcie z idiotami, bo nie wygracie. A wiecie, dlaczego nie wygracie? Bo idioci mają przewagę liczebną, a jak ktoś na was z boku popatrzy, jak się kłócicie, to może was pomylić, nie? Więc najlepszym, Jak to się mówi, milczenie jest złotem i to jest najlepsze. Czy to w pracy, jak ktoś tam nieraz próbował mnie atakować, coś tamtego, to ja po prostu go olewałem i nie dyskutowałem z nim, bo nie ma, nie ma sensu. Nie ma sensu. Oczywiście jak ktoś ma rację, można sobie podyskutować normalnie, ale jak to się już przeradza w jakąś agresywną, chorą akcję, no to, to lepiej, lepiej unikać takich, takich sytuacji. Przeglądając wczoraj, wczoraj te, te shorty, też tam mam konto, nazywa się tak samo jak, jak moje konto na YouTubie, ale jakoś tam nie mam weny zamieszczać tam treści, jakoś tam mi się nie chce tego robić. Ostatnio byłem bardzo zajęty, więc no nie ma tylu filmów, ile było przedtem. W tym styczniu. Tak będzie, tak mi się wydaje, moi drodzy widzowie. I naprawdę, czasami, czasami proszę, żeby ta zasadnicza służba wojskowa wróciła. Nie mówię, że mają tam, tak jak ja, być te trzynaście miesięcy, czy tam dwanaście, sześć miesięcy. sześć miesięcy takiego męskiego wojska by się przydało. Naprawdę by się przydało co niektórym, bo w głowach się popier, pier, pierdzieliło, tak już powiem brzydko, nie? Tak. Pracuję sobie dzisiaj pierwszy dzień. Mamy poniedziałek. Pracuję wtorek, środę mam wolną i czwartek i piątek, weekend mam wolny. Nie robię innych rzeczy, odpoczywam. Odpoczywam sobie, pamiętajcie. Nie zajeżdżajcie się, bo to nie ma sensu. Kupować kredensu. Ale jak mój kolega do mnie zadzwoni z prośbą o pomoc, oczywiście mu pomagam. Jeżeli chodzi o jakieś takie budowlane, drobne, drobne, jak to się mówi, drobne remonty, jakieś wymiany rurek, pierdół, to już wam mówiłem, nie będę setki razy tego powtarzał. Jeszcze raz, drogie panie, powtórzę, nie ma kobiet, nie ma brzydkich kobiet, nie? Taka jest prawda, że takie dziwne to dla mnie jest, że młode kobiety, piękne kobiety pompują sobie tak usta i tak cieszą się, że to fajnie wygląda. Kurde, to nie wygląda fajnie. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, czy może ja mam takie zdanie, może jest taki zacofany jestem, a te, te pompowanie tych ust to może jest fajne, może ja już, ja już postradałem zmysły z tego wszystkiego, naprawdę. Przeglądając shorty, no co, prawie każda, każda, każda pani usteczka napompowane, jedna więcej, druga mniej, no ale prawie, prawie każda. I powtórzę, młode dziewczyny. Młode dziewczyny, naprawdę dziewiętnaście dwadzieścia lat. Jak ona będzie wyglądała, jak będzie miała czterdzieści? Po tym wszystkim, jak ona już zaczyna ingerować w swoją swoją twarz <laughs> jakimś tam wstrzykiwaniem czegoś, jak ona będzie wyglądała, jak będzie miała czterdzieści lat. Jeszcze raz powtórzę, broń Boże, nie chcę, nie chcę nikogo obrazić, to jest moja rozkmina i po prostu chciałem się z tym z wami podzielić, bo tak jak już powiedziałem wczoraj, przele-, przeleżałem chyba godzinę i się odmurzyłem. Normalnie wyprałem sobie mózg tymi filmami. No oczywiście naśmiałem się, bo niektóre, niektóre są przezabawne, a niektóre no tak głupie, że, że masakra. No głupie, że masakra, no w ogóle nie wiem, jak takie coś, takie coś w ogóle <laughs> może być. Może być dla, dla ludzi, żeby sobie to oglądali. No ale żyjemy w takich czasach, moi drodzy, że im głupsze rzeczy, tym fajniejsze, nie? A im bardziej normalni ludzie, tym są nienormalni chyba, nie? No tak to, tak to wygląda. Moi drodzy, tyle tej mojej rozkminy. Nie chcę tu się rozpowiadać, bo wiadomo, nie mogę wszystkiego powiedzieć. Chciałem tak delikatnie, delikatnie powiedzieć, co o tym myślę. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, zdrówka. Subskrybujcie, łapeczka w górę, zostaw ślad po sobie w postaci komentarza, kliknij dzwoneczek, a będziesz na bieżąco z moimi filmami. Moi drodzy, komentujcie, jeszcze raz komentujcie, piszcie w komentarzach, co byście chcieli poruszyć jakiś temat, e, temat e, przy rozkminie, przy bagiecie, czy tutaj w piekarni, czy ogólnie. I nie piszcie mi, moi drodzy, Jarek, daj jakiś przepis na chleb, jakiś przepis na chleb. Obejrzyjcie moje sobie wszystkie filmy. Moi drodzy widzowie, tak powiem, tam jest przepis na fajny chleb orkiszowy, odszukaj sobie. Jest przepis na krewetki, jakieś tam rogale są super, też maślane. Naprawdę yy, obejrzyj wszystkie moje filmy, jeżeli jesteś nowy, bo naprawdę trochę ich jest. Moi drodzy, jeszcze raz. Zdrówka przede wszystkim Wam życzę, bo to jest najważniejsze. Trzymajcie się do następnego. Cześć!